Cyfrowy Polsat, uznany gracz na polskim rynku mediów i telekomunikacji, stoi na stanowisku, że niedawne wydarzenia rodzinne, które wzbudziły zainteresowanie opinii publicznej, nie rzutują na bieżącą kondycję przedsiębiorstwa. Spółka podkreśla, że bez względu na rozwój sytuacji wewnętrznej, jej strategia biznesowa jest realizowana zgodnie z planem, a zobowiązania finansowe są regulowane terminowo. Jak informują wirtualne media, w przesłanym komunikacie Cyfrowy Polsat wskazuje na stabilną sytuację finansową grupy oraz na konsekwentne realizowanie strategii rozwoju. Spółka zapewnia, że wszelkie wątpliwości dotyczące kowenantów finansowych, które pojawiły się w mediach, są bezpodstawne. Zaznacza również, że spłata zaciągniętych zobowiązań jest rozłożona w czasie, co gwarantuje bezpieczeństwo finansowe na najbliższe lata. W obliczu niepokojów na rynku wywołanych przez medialne doniesienia, Cyfrowy Polsat wzywa dziennikarzy do rzetelnego sprawdzania informacji i podkreśla, że rozważa podjęcie działań prawnych wobec osób oraz mediów, które rozpowszechniają treści mogące szkodzić wizerunkowi grupy. Spółka zwraca uwagę na konieczność ochrony poufnych danych, które mogły zostać wykorzystane w nieodpowiedni sposób. Zygmunt Solorz, założyciel i główny akcjonariusz Cyfrowego Polsatu, znalazł się w centrum sporu z własnymi dziećmi, co doprowadziło do ich niedawnego odwołania z Rady Nadzorczej spółki. Konflikt wydaje się dotyczyć kontroli nad fundacjami, które zarządzają większością udziałów w polskich firmach należących do Solorza. Ostatnie wydarzenia wskazują na głęboki rozdźwięk w kwestii sukcesji i przyszłości zarządzania holdingiem. Cyfrowy Polsat, mając na uwadze swoją 30-letnią obecność na rynku i reputację wiarygodnego partnera biznesowego, stara się uspokoić inwestorów i klientów, podkreślając swoją solidność i transparentność działań. Wciąż jednak pozostaje pytanie, jak długotrwały spór rodzinny wpłynie na dalsze losy jednego z największych graczy na polskim rynku medialnym i telekomunikacyjnym.